Padało całą noc.
No ale może się w końcu nie rozsypią.
Brawo! Brawo, brawo!
Za dużo miejsca tam ma!
Dobra piła, brawo!
Walka, jest walka z góry! Już można prawa ręka, już można prawa ręka, bo jest szeroko! Prawa ręka ucieka!
Od tamtej strony nie daje, nie daje! Dawaj, dawaj! Musisz do niego, do niego!
Moja!
Piła jeden!
Jestem, jest!
Dawaj, Daro, dawaj! Łap, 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 łap.
Gramy, gramy, gramy! Plecy rosną!
Krycie za wami. Oluś, zobacz! Daj!
Marcin jestem!
Szybciej!
Brawo, brawo Marcin!
Daro!
Środku, daj mu, daj mu!
Środka!
Daro, dorzuć!
Brawo!
Ej, za łatwo! Dobrze!
Pany, na piłę idziemy, jak każdy skacze.
Krycia! Tomek, tu na wysokości jedenastego, dziesiątego metra żyjemy.
Chodź tam jeszcze jeden, no. Wyjazd, wyjazd, nie baw się, wyjazd ty! Brawo, brawo, brawo! Już wszyscy! Wyjazd!
Dawaj buby!
Brawo, brawo!
Brawo, Marek, dobrze, dobrze licz.
Po jeden, tak, tak.
Spokojnie.
Pamiętaj, że daleko nie wychodzi.
Brawo.
Mistrzu, jak nie strzelisz, to na piechotę. Od razu ci mówię.
Już mam zakładać buty?
Pamiętaj, od Na piechotę.
A jeden.
Z plecakiem do...
Musi być w środku?
Bujaj się tam. Dawaj Dino, dawaj, dawaj. Nie wypinaj się.
Jest!
Brawo, Jan!
Cztery cztery. Masz ją!
Tak jest!
Dawaj ty,
Ja się nie patrzę.
Też się mogli? Prawa góra!
Jest, kurwa.
Tak jest!
Super.
Drugi mecz pomiędzy wojskowymi drużynami, Kawalerią i Twardym. Drugie zwycięstwo Twardego. Zadowolony jest pan, generał?
Bardzo jestem zadowolony, na ten wynik liczyłem i z pełnymi emocjami oglądałem mecz. Szala się przechylała z jednej na drugą stronę, ale byłem pewien, że nasi czołgiści wygrają, Twardy wygra i tak się stało.
Mieliśmy dużo sytuacji w pierwszej połowie strzeleckich i, i, i teraz w drugiej połowie no, brakło trochę zimnego łba, jak ja to mówię. Jest czterdzieści stopni w słońcu prawie, także to też dało nam popalić ta pogoda. Fajnie, że mówię, podtrzymujemy tą, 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 tą pasę, którą rozpoczęliśmy w Tomaszowie. Typu mecze właśnie dwóch brygad kawalerii, <clears throat> kawalerii, jedna jest pancerna, druga jest powietrzna. Także myślę, że podtrzymamy to wszystko, żeby to było wreszcie widać, że w Wojsku Polskim coś się robi, coś się robi dla sportu i nie tylko dyscypliny lekkoatletyczne, jak inne tego, tylko piłka nożna też istnieje w wojsku.
Mimo tej wysokiej temperatury nie chcieliście, żeby rozgrywać mecz krócej.
Nie, nie, bo mówię, to są zawodowcy. Ja traktuję chłopaków swoich jak zawodowców, bo tak samo i Twardy. No trudno, nie będziemy tutaj robić scen pięć minut krócej, no pięć minut to każdy jeszcze da radę z siebie.
Jakimi nadziejami przystępujecie do rozgrywek w sezonie dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście?
No, gościliśmy już w lidze okręgowej piotrkowskiej, także przerwa roczna myślę, że dała nam dużo do myślenia. Ja powtarzam chłopakom też, yy, Kwestie tego rodzaju, że może nam się na taki prysznic troszkę należał. Już teraz nie będę wracał, jakie się na to czynniki skumulowały, że spadliśmy. Także znamy drużyny w okręgówce, znamy chłopaków, którzy tam grają, także my się nie boimy. My się nie boimy, niech się nas boją, bo mówię takiego Beniaminka, który, mówię, raptem stracił trzy bramki w lidze w drugiej rundzie, także trzeba troszkę się obawiać.
Skończyło się remisem w podstawowym czasie gry, potem karne, no jednak wygraliśmy, także cieszymy się wszyscy. Tutaj w Świętoszowie drugi puchar jest nasz. Czekamy na kolejny rok i na, na kolejne rewanże. Myślę, że też będą ciężkie, tak jak te, które były w tym roku. Nasz dowódca podziękował nam wszystkim, także jest, jest, jest duże zainteresowanie ze strony dowódców, jak jednego i drugiego, także cieszymy się bardzo, że, że możemy grać z kawalerią, że było nam to umożliwione. No i że obydwa mecze do tej pory wygraliśmy.
No i ten mecz również był ważny jako sparring, jako mecz kontrolny przed nowymi rozgrywkami w klasie okręgowej.
No tak, mamy akurat w tym roku dosyć, dosyć mało możliwości grania sparingów. Tak naprawdę to był jedyny sparing nasz przed, przed początkiem sezonu. Jeszcze jest dużo braków, jak widać w drużynie. No, staramy się to wszystko jeszcze poprawić. Dzisiejszy mecz myślę, że pokazał, że chłopaki chcą walczyć, chcą grać, także jesteśmy pełni optymizmu przed, przed nowym sezonem. Ale myślę, że powalczymy o jak najwyższe miejsca w klasie okręgowej.
No chyba o awans, no w zeszłym sezonie zabrakło punktu do awansu.
No za, właśnie, zabrakło punkciku tylko. No, było kilka meczów faktycznie takich zremisowanych, gdzie mogliśmy wygrać i, i to by nam dało awansa. Myślę, że w tym roku chłopaki mają większe ambicje, większą zadziorność, że tak powiem, w grze i myślę, że damy radę. Mamy nowe nabytki, dwóch młodzieżowców, także myślę, że też nas w jakiś sposób wzmocnią w tym, w tym sezonie, także, także jesteśmy pełni optymizmu.
Tu.